Dobra, mamy to. A teraz jest ta minigra. Teraz to jest! I teraz nie będę mógł grać.
To nasz bilet do domu. Obym tego nie żałował.
Co nie? Teraz będę mógł się chyba ruszać.
I przygotuj tego pętlarza. Nie mamy wiele czasu.
Pętlarza? Znowu ty?
To jestem ty! To jestem ja.
Nieważne. Pośpiesz się, ratujemy świat.
Dobra, tak, Jonesy, weź rób tu coś.
Co zrobiliście punktowi zerowemu?
To nie ja, to... to był upadek.
Splątane tak, że nie wiem, czy zdołam to naprawić.
Nie poddajemy się.
Ktoś mówił coś o poddawaniu się? Uwaga! Kiedy punkt zerowy zacznie rozkwitać, nie będzie odwrotu.
Wow, odepchnęło mnie.
Mamy portale!
Portal.
Niedobrze!
To nie są portale.
Jonesy, co robimy?
Świat się rozpada.
To co?
Co robimy, Jonesy?
Mamy je zamknąć?
Powiedz.
A jak myślisz?
Jasne, działamy!
Zamykaj to szybko. A co ja mam tu sobie po prostu tak chodzić? O to chodzi, to super.
Niestabilność będzie się tylko pogarszać. Uwaga na falę rzeczywistości.
Przyjąłem! Przypilnujemy! Fale rzeczywistości mogą wszystko zmienić. Nie...
Nie, kim ja jestem?
Jestem motylem.
Ta była duża.
Jestem nowym skinem.
Okryję ciebie.
Jestem motylem, więc... Nie!
To jest ten nowy skin. Co jest w karnecie.
Chyba twoja kolej. Będziesz moimi oczami i uszami, i rękami, i nogami. Trzeba będzie zamknąć te portale. Dasz radę?
Spróbuję.
Haha, pewnie, że dasz. Ruszamy.
Chodź. Idziemy szukać portali.
Wracaj do portali!
Ale gdzie on jest? A gdzie one są? Hej.
Damy radę.
Tam nie mogę chyba iść. Ktoś mi powie...
Przeniosę nas od razu do następnego portalu.
No to przenieś. Jak mówisz, no to przenieś.
Gdzie się wybierasz? Mamy zamykać portale!
Ale gdzie one są? Też mi powiedz, bo gdzie są te portale? Bo ja tak chyba średnio wiem.
Mamy portal!
Gdzie? To? Jakaś góra się zrespiła, co jest?
Nadal nie jest dobrze, ale Jak pięknie!
Dobrze, ale potrzeba mi więcej czasu. Nie odpuszczaj.
Przyjąłem! Widzę trzy kolejne portale, ale następny jest bardzo daleko. Szkoda, że nie. Wow, wow, wow! Teleportuję się! Padnij!
Ktoś tu się bije.
Będziemy musieli jakoś ominąć łowców.
Teraz jestem jakimś kurczakiem, co jest?
W sumie nieważne. Wyglądasz świetnie!
Jestem teraz kolejnym skinem z karnetu.
Całe życie poświęciłem na badanie punktu zerowego. I teraz pierwszy raz naprawdę go widzę.
Musimy się pośpieszyć. Nie dam tak rady bez końca.
Trzymaj się! Przenoszę nas do trzeciego portalu!
To są te wilki nowe.
Eee, wilków jeszcze nie było, nie? O! Alternatywne światy zaczynają się przebijać. Musimy działać! Oj, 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 to na rzeczywistości! Myśl człowiek, myśl człowiek, myśl człowiek!
Teraz jestem tą, ten, ten skinem też nowym.
Rzeczywistość chyba mnie nie lubi. Ładnie wyglądasz, pasuje ci. I jak to tam wygląda?
Dobrze, dobrze, Jonesy.
Za dużo.
Tu jest, są te nowe słone, wierzę.
Musicie.
Został jeszcze jeden! Trzymaj się!
Kim teraz będę?
Mamy towarzystwo!
O nie.
Następny krok jest krótki. Teraz to przydałaby się taka fala rzeczywistości! E, wszystko w porządku?
To nie wystarczy. Nie powstrzymam tego. Ale może uda mi się ograniczyć wybuch.
Świetnie! Musi zamknąć się w środku. Nie musisz tego robić!
Dobra.
Nie wycofamy się, dopóki nie skończymy.
Co się dzieje na środku mapy?
On potrzebuje pomocy! Dawaj!
Jesteśmy teraz na nowej miejscówce. Bo teraz to musimy iść na samą górę. Co nie motylku? Chyba tak. Czuję się jak w jakimś filmie. Tak się czuję, serio. O, jest. Siema.
Jones!
Nie będzie następnej szansy. Musisz odciąć punkt zerowy i przeciążyć urządzenie.
Przeciążyć urządzenie? Zostanę uwięziony w pętli!
Będziemy musieli wywalczyć sobie powrót. Nieważne, co się zdarzy, nie poddawaj się. Znajdę cię i powiesz mi wszystko.
Masz moje słowo! A, ta, już!
Dobra, co jest? Co teraz?